Siema wszystkim, Tomek z Longboardy kropka p l. Mam dzisiaj dla Was bardzo fajną propozycję od y, Original Skateboards. Jest to Original Pintail czterdzieści z grafą robioną przez Jaya Adlera. Mm, taką widać tutaj super tubos na grafice. E, bardzo, bardzo fajny pintail, jeżeli szukacie czegoś naprawdę miejsko-cruisingowego. Jej długość to sto jeden centymetrów, wheelbase to siedemdziesiąt dwa, siedemdziesiąt siedem centymetrów, a szerokość dwadzieścia dwa i pół centymetra. Deseczka, jak widać, jest to konstrukcja klon kanadyjski, płaska, klasyczny pintail, tak jak inne pintaile od właśnie Originala. Tu mamy jeszcze trzydziestkę siódemkę, czterdziestkę trójkę, jest jeszcze czterdziestka szóstka. Świetna decha, jeżeli szukacie czegoś naprawdę klasycznego i cruisingowego do pompowania, do płynięcia po betonowej fali tak naprawdę. Original Pintail czterdzieści to bardzo dobry wybór będzie. Leciutka ona w ogóle jest właśnie chudziutka. Jeżeli macie jakiekolwiek pytania a propos tej deski lub innych desek Originala, czy w ogóle innych desek z naszego sklepu, piszcie do nas, subskrybujcie nasz kanał i oglądajcie inne nasze filmy. Bardzo chętnie odpowiadam na wszystkie maile, które od Was dostajemy, także śmiało do nas możecie pisać.